Cześć chłopaki. Dobry.
A pamiętasz kiedy
Jedziemy do schroniska z Bożenką. Ona bardzo prosiła o to, żeby pojechać.
do schroniska?
Do schroniska nie.
No, zobaczymy. Może i tak.
No dobrze.
Może i tak.
Jak się nam uda, to dojedziemy. Teraz jesteśmy na rozwidleniu niebieskiego i zielonego szlaku. Proszę. Po prawej stronie niebieski, po lewej zielony. A tutaj droga do kamiennego mostka na ulicy Sanatoryjnej i droga na Igliczną lub na Czarną Górę. A tutaj jak w ten las się wejdzie, to można śmiało do Międzygórza zejść koło yy, dawnej willi naszej, czyli jak to się nazywa teraz? Alpejski Dwór. No dobra, później będziemy filmować. Pięknie Łysą Górę widać teraz, jak na, jak na dłoni. Widać, jak się tutaj chmurka wlewa na krzyżówkę i do Bożenki. I tam już wyżej będzie gorzej. Widoków raczej ze schroniska nie będzie. Chyba że coś przewieje. No zobaczymy. Jest ta ostatnia prosta pod górę. No właśnie tam, w tą chmurę.
Się dobrze.
Już jesteśmy prawie przy schronisku. Ledwo tu wjechałem, bo tak musiałem, musiałem trawersem jechać, prawa, lewa. No i słońce wyszło nam. Fortuna nam sprzyja. Dobry. Dzień dobry. Na zdrowie.
Słonko wyszło i od razu poleciało, nie?
No właśnie, też się cieszę, że wyszło. No dobra, jesteśmy w schronisku. Teraz przerwa. Bożenka dojeżdża. Dzień dobry pani. To co, teraz jedzenie. No, Jacek zaczął rżnąć. Musimy uje- uciekać. Koniec miłej atmosfery. <laughs> Ale tak to jest u nas. Wszyscy pilarki mamy. No dobra, to do zobaczenia być może. Wszystkiego dobrego.
No dobrze. Pojechali. A tutaj mamy piękny widok na Międzygórze. Łysa Góra. Tam widać w głębi oświetlony kościółek poewangelicki, a nad nim kościółek na Iglicznej. Bystrzyca Kłodzka, Wilkanów. No pięknie. Niestety góry Bystrzyckie i Orlickie zamglone. No zaraz będziemy jechać tą drogą, którą widać tutaj na wprost, wyraźnie taką wyciętą. No i czekam na Bożenkę. Ona gdzieś tam się zatrzymała robić zdjęcia. No kurczę.
Co się stało? Zrobiła?
Sznurówka się nawinęła.
Ono
Pomożesz mi? Dobrze. I teraz, ale musimy to odplątać.
jest.
O, o, idzie, idzie, idzie.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
Nie, nie, wsadź te, wsadź tylko mi pod ten. Teraz już nie, no tak już tak.
Ja tak robię.
To tak już nigdy tego nie otworzę.
Tak robię dwa razy.
Już zostanę w butach do końca życia. Może przynajmniej w jednym.
Cześć. To kup.